Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami Crap Alert, czyli materiał prezentujący jedne z najbardziej nieudanych, niedopieszczonych, czy wręcz specjalnie kiepsko zrobionych produkcji, których absolutnie nie należy kupować, a omijać szerokim łukiem. No, chyba że lubicie naprawdę się pośmiać z jakiejś tam makabrycznej ilości błędów, totalnego olewactwa twórców, czy rozwiązań przyprawiających po prostu o salwy śmiechu. Tak, jak najbardziej, jeżeli chcecie, możecie zagrać w taką grę z serii Crap Alert i naprawdę pośmiać się z tego, jak niektóre rzeczy zostały po prostu spieprzone do granic możliwości. Takich materiałów jest mało na moim kanale, ale jak sami wiecie, nie kupuje się gier po to, by po trzech godzinach nieustannych facepalmów wręcz w końcu wywalić taką grę z dysku. Przed wami trzecia część serii Call of Juarez, czyli The Cartel. Jeden z tytułów, z których nasz kraj no absolutnie nie powinien być dumny, jak, jak najbardziej. Z drugiej części Call of Juarez, e, Więzy Krwi, czy Bound of Blood, e, powinien być dumny, tak z The Cartel absolutnie nie. Kiedy rozpoczynam przygodę, moi drodzy, z jakąś nową grą, czy starą grą, to stawiam jej jeden bardzo prosty warunek. Pierwsza godzina zabawy ma sprawić, że będę chciał grać więcej. Jeżeli tak się nie dzieje, grę po prostu wyrzucam i uznaję za niewartą uwagi. Call of Juarez zachwyca nas na początku tym, że jedna seria z karabinu w samochód powoduje jego eksplozję.
Weapons are in the trunk. Take what you want and get in the car. Beautiful day for a drive, huh?
Uznajmy, że trafiłem w bak paliwa albo w silnik. Ale i tak, po paru minutach warto to przetestować.
Weapons loaded. Ready to go?
Postanowiłem podejść do samochodu i trochę w niego postrzelać.
Then get in the car.
Tekstura pękającej szyby nachodzi oczywiście na resztę samochodu. Jeżeli mm, możecie podziwiać pękający lakier po trafieniu w szybę, to coś jest nie tak, ale żeby tego było mało, strzelanie w szyby powoduje eksplozję całego samochodu. Jadąc tym samochodem dalej, zderze-, zderzenie czy tam uderzenie z prędkością dwudziestu kilometrów na godzinę w inny jadący samochód kończy się napisem misja nieudana. Większe zagrożenie stanowią inne samochody, a nie ścigające nas bandyci z karabinami. Otoczenie jest praktycznie niezniszczalne, leżące butelki czy obiekty praktycznie nigdy nie można odstrzelić, są przyklejone na superglue do powierzchni. Gra wydana w dwa tysiące jedenastym roku, moi drodzy, jeden z największych hitów, jeżeli chodzi o technologię rozwoju gry, to znaczy tam może grafikę czy efekty. Crysis jeden wydany wiele lat wcześniej wyglądał dużo lepiej, a praktycznie wszystko, co dodano w tej grze, to jest absurd. Wszystko, dosłownie nie licząc chyba szklanych butelek na stołach, jest tutaj absolutnie niezniszczalne i na stałe przyklejone do podstawy.
Don't take all day.
Glitche graficzne są dosłownie wszędzie w tej grze. Przykładowo ta niebiańska biała poświata otaczająca ten namiot. Nie rozumiem, powinien po prostu się spalić, skoro jest z jakiegoś materiału.
W ogóle z tym namiotem są absolutne jazdy w tej grze. Jest kuloodporny. Przeciwników w środku musimy po prostu zabić wchodząc do tego namiotu. Nie możemy wywalić serii na wylot i zabić wszystkich, którzy są po prostu wewnątrz. Również taki namiot z kawałka, nie wiem, płachty czy czegoś wysadzamy wręcz za pomocą solidnego ładunku wybuchowego przypominającego C cztery. Jakby nie można było po prostu wrzucić jakiegoś koktajlu Mołotowa albo coś w tym stylu. Lewitujące bronie to również nic niezwykłego w tej grze. Mógłbym nagrać tutaj sto wstawek, jak bronie lewitują. Dosłownie co piąta broń w tej grze wisi w powietrzu. Zdarza się to nagminnie. No nie wiem, jakaś boska interwencja sprawia, że nie musimy ich szukać, a jakiś anioł stróż strzegący naszych, nie wiem, nerwów podczas grania w tego krapa trzyma te bronie w dłoni i chce nam je podać. Rekordowe wiadra wręcz, nie wiem, jakiegoś olewactwa, wręcz moczu, jakie wylewają na nas programiści tej gry, zostawiłem na koniec. Kiedy to się okazuje, że wszyscy kierowcy w tej grze są tacy sami. Ciemnoskóry koleś w białej koszulce prowadzi no po prostu wszystkie samochody w tej grze, jak sami zresztą widzicie teraz. Czy to tak naprawdę cholera trudno zrobić pięć modeli, by ten efekt tego klonu nie rzucał się tak mocno w oczy? Lokacje, jakie, moi drodzy, odwiedzamy w tej grze, też są porażająco wręcz różnorodne. No, łącznie jest ich gra, uwaga, kilkanaście, z czego chyba no każda jest tak pokopiowana, jakby twórcy mieli nóż na gardle z napisem cięcia budżetowe.
Twenty.
Całe miasto wręcz upierdzielone jest taki, takimi samymi banerami reklamowymi z napisem Moon's Market. I tak wygląda każda do cholery lokacja w tej grze, która ma miejsce w mieście. I takimi po prostu samymi graffiti na ścianach też. Jeden budynek, dosłownie leciutko przerobiony, gdzieś tam doklejone okno, czy nie wiem, wentylator i pokopiowany sto razy wokół gracza i to jest całe miasto. Ja naprawdę wiem, że się czepiam, ale ilość tych banerów reklamowych i
I told you.
That's a lot of damn weed.
identyczności tych budynków wręcz poraża.
Think we can burn it all?
Niektóre pomieszczenia, do których wchodzimy, czy budynki, do których wchodzimy podczas gry są identyczne, dosłownie identyczne, kropka w kropkę.
We just need to burn enough to piss those vagos off. See those tents? Seems like that's where they store what they've already harvested.
Są dosłownie wszędzie. Tak samo zrobione przez, no, nie wiem, trzy budynki po prostu leciutko przerobione i to jest wszystko w całej grze.
If we torch two of them, you'll be able to see that smoke for miles. Fire lookout at Bald Mountain will call in the smoke jumpers.
Czy jest jakiś większy problem, żeby zrobić przynajmniej kilka innych różnorodnych budynków?
Forest Service will take care of the rest. Let's go.
Pomówmy też o śladach po pociskach. Są dwa rodzaje. Przez całą grę są dwa rodzaje śladów po pociskach. Na powierzchniach drewnianych i na reszcie. Teraz wyobraźcie sobie, że mega często są błędnie też nakładane na obiekty, na przykład na powietrzu. Idziecie sobie, strzelacie, a tu po prostu na powietrzu są pociski, ślady po pociskach. Na przykład też na paczce marihuany, jakimś tam zwitku czy czymś, jakiejś paczuszce takiej, która teoretycznie jest mięciutka i powinno się przestrzelić na wylot, to jest ślad jak na stalowej powierzchni. Twórcy tak parodyjnie wręcz olali sprawę śladów po pociskach, że niekiedy możemy strzelić w telefon i zostaje na nim taka jedna wielka dziura, prawda? Nie żeby on tam gdzieś odleciał, czy coś w tym stylu, czy po prostu zniknął, że tak powiem. Nie, po prostu jest ślad jakby po jednej wielkiej bombie atomowej. Twórcy mają też coś absolutnie narąbane na temat pewnej pani. Cała gra uwalona jest jej zdjęciami. Wyobraźcie sobie, niezależnie czy to burdel, czy to melina, czy to jakiś dom, czy cokolwiek, czy dom na skarbie gdzieś na zadupiu w lesie, czy jakakolwiek inna lokacja w tej grze, zdjęcia tej blond babki są wszędzie. Czasami po pięć takich samych na jednej jebanej, za przeproszeniem, ścianie. Jeszcze z tych zdjęć zrobić jakiś easter egg, czyli po prostu jakąś ukrytą rzecz, że są jakieś zdjęcia jakiejś babki czy coś. Rozumiem. Ale żeby całą grę dosłownie zasrać wręcz jej, jej fotkami, no które są wszędzie, nie rozumiem, po co? Raz się naoglądałem, już więcej razy po prostu nie dałem rady. Już się śmiałem naprawdę, kiedy widziałem kolejne te zdjęcia. Pamiętajcie, mm, moi drodzy, może tego pana na początku, który mówiłem w białej koszuli, który prowadzi wszystkie pojazdy w tej grze? Jest on nieśmiertelny, a przestrzelenie przez niego na wylot, kiedy prowadzi samochód mm, przez drugą szybę, powoduje eksplozję całego samochodu. Nie rozumiem. Moi drodzy, to wszystko, co wam opowiedziałem teraz, to godzinka. Podkreślam, sześćdziesiąt minut zabawy z tym tytułem. Wszystko to nagrane zostało w około godzinę. Wolę sobie naprawdę nie wyobrażać, co jest po paru godzinach. Jest to jedna z najbardziej irytujących pod względem błędów i olewactwa gier, gdzie wystarczy przebiec na pałę przez pozycję przeciwników w lokacji, by sztuczna inteligencja się po prostu już zbagowała i ześwirowała. Przeciwnicy nie wiedzą, co wtedy zrobić, a nasi towarzysze zaczynają strzelać się z nimi na odległość pół metra. My się przyglądamy, a oni po prostu strzelają do siebie na taką odległość. Czemu? Bo mogą. Logika tej pseudoprodukcji jest taka, że przez godzinę gry załapałem tutaj największą ilość bugów i wiader moczu wylewanych przez programistów, jak no po prostu w żadnej innej grze w ciągu ostatnich wielu lat. Takich małych pierdółek jest stosunkowo bardzo dużo. Jak nagle na przykład znikająca przednia szyba samochodu po przestrzeleniu sprawia, że mam wrażenie, jakby twórcy w ogóle nie grali w to, co zaprogramowali, co zrobili. No cóż, to by było na tyle i do zobaczenia w kolejnym Crap Alercie. Kiedy? Nie wiem, po prostu zobaczymy.